Witam serdecznie, zapraszam dzisiaj na pyszną surówkę z marchewki. Składniki podstawowe oczywiście marchew, jedno jabłko, cebulka czerwona. Warzywa obieram, później jeszcze dodatkowo marchew umyję pod bieżącą wodą i spłukam wrzątkiem. Wybieramy sobie grubość oczek według własnego uznania. Ścieram marchewkę. Ja zawsze staram się wyrzucić końcówkę, zwłaszcza jeśli jest zielona, ponieważ zawiera związki dla nas ponoć szkodliwe. Pokroję drobniutko cebulkę czerwoną. Można jej dodać więcej, jeśli lubicie tylko smak cebulki, również jest bardzo zdrowa, a czerwona jest łagodniejsza od białej. Do tego stworzy nam bardzo ładny kontrast w surówce. Posiekam także troszkę natki z pietruszki, zdecydowanie poprawia smak każdej surówki. Jeśli nie lubicie smaku natki z pietruszki, a szkoda, bo ma mnóstwo karotenów i wspaniałych witamin, że tylko wspomnę o witaminie C, której jest tutaj mnóstwo. Można oczywiście zastąpić pietruszkę szczypiorkiem. Możemy także dorzucić swoje ulubione świeże zioła, jak na przykład bazylię. Na koniec ścieram jabłko. Troszkę posolę i dodam odrobinę pieprzu. Wymieszam dokładnie bez dodawania sosu. Do surówek warto dodawać bardzo dobre oleje z pierwszego tłoczenia. Po pierwsze dlatego, że zdrowe, a po drugie dlatego, że witaminy, jakie są w marchewce i pietruszce, czyli karoteny, rozpuszczają się tylko w tłuszczu. Na tą ilość, na 4 osoby, dodaję 2 łyżki oleju lnianego. Może to być olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia, jest również bardzo zdrowy, lub dobra oliwa z oliwek. Dodaję jedną łyżeczkę chrzanu.
Szczyptę soli. Pomimo że marchewka i jabłko dodają sporo słodyczy, ja dodam jeszcze taką płaską łyżeczkę trzcinowego cukru. Składniki wymieszam. Można jeszcze dodać więcej pieprzu, ale proponuję za dużo nie dodawać z uwagi na obecność chrzanu. Bazą jest oczywiście jogurt naturalny. Wzięłam go tutaj około 4 łyżek i uzyskam bardzo pyszny sos do surówki. Będzie wyglądał jak prawdziwy majonez, jednakże o wiele lżejszy. Dodaję sos do wymieszanych składników surówki i dokładnie mieszam. Suróweczkę oczywiście możemy przygotować bez udziału jogurtu, dodając tylko oliwę. Wówczas mieszamy chrzan z olejem, z przyprawami, sól, pieprz. Próbujemy, trzeba ocenić. Ja jeszcze ją troszeczkę dosolę. Najlepszą metodą dodawania soli jest branie jej po prostu w rękę i solimy. Wtedy wiemy, ile tej soli zużyjemy. Zawsze zdążymy dosolić, dlatego nigdy nie dodajemy soli na początku za dużo. Przepyszna. Polecam gorąco. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne przepisy.